Moi drodzy, moim gościem jest dzisiaj Piotr Sakiewicz i dosłownie 12 minut porozmawiamy sobie o rynku kredytowym. To jest bardzo istotne, dlatego że mnie jako przedsiębiorcę, jako inwestora interesuje to, kiedy w końcu zacznie się ruch. Być może Piotr coś będzie więcej wiedział. Poza tym zobaczymy, jak ten rynek kredytowy wygląda. Zadam kilka pytań właśnie takich o to, czy coś według niego się może już ruszyło, jak wyglądają statystyki te dotyczące kredytów. No i przede wszystkim, co będzie dalej, Piotr, więc proszę bardzo.
Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, no to może zaczniemy od tych statystyk, skoro już ten temat poruszasz. To jakby bazując na analizach, które opublikował niedawno BIK. Jeśli chodzi o wzrost w kwietniu w stosunku do marca, mamy 6%, jeśli chodzi o liczbę sztuk udzielonych kredytów miesiąc do miesiąca, natomiast kwiecień 2025 do kwietnia 2024 mamy wzrost o 18%, czyli sporo. W kwietniu banki udzieliły kredytów hipotecznych na kwotę ponad 8,1 miliarda złotych. I to jest najwyższy wynik od roku 2021, jeśli wyłączymy okres, kiedy funkcjonował BK 2%. Czyli tak naprawdę statystyki zaczynają wyglądać coraz lepiej.
Czyli powoli można liczyć zaraz, być może chyba na pewno, ale nie wiadomo, zacznie się ruch.
Trzeba powiedzieć, że dalej jest duża podaż ofert na portalach, no jakby ciężko z tym polemizować, ale wydaje się, że to jest taki jakiś element, który wskazuje na to, to pobudzenie na tym rynku kredytowym, że powinno być lepiej. No my mamy też obniżkę stóp procentowych za sobą w maju. Co prawda w czerwcu nie było powtórki, ale część prognoz wskazuje na to, że jest szansa jeszcze na jedną bądź dwie w tym roku.
Myślisz, że to będzie w lipcu czy po wakacjach?
No mówi się trochę o lipcu, mówi się też, to zależy, której grupy analityków posłuchać. Przyjmując nawet wariant bardziej pesymistyczny, że nawet byłaby ta jedna obniżka, załóżmy, nie wiem, o znów pół punkta procentowego, no to wydaje się, że to jakiś taki kolejny element, który w jakiś sposób może pozytywnie wpłynąć na rynek, bo na pewno nie negatywnie. No bo częściowo wzrośnie zdolność kredytowa, w sensie na pewno wzrośnie w jakimś tam stopniu, potencjalnie będą niższe raty kredytu. No i to też tak psychologicznie trochę działa jednak, nie? Na tą stronę popytową, na konsumentów.
A jak ocenisz sytuację w polityce? No bo jesteśmy po wyborach i teraz pytanie, czy myślisz, że to dobrze, czy to źle dla nas, dla gospodarki, dla inwestorów, dla kredytów? Co się stało? No bo tak, wiadomo, mamy znowu prezydenta z innej trochę partii politycznej, naszą koalicję z innego świata. Niektórym zależało, żeby prezydent był ten sam, to by trochę się ruszyło, a teraz to nie wiadomo. No i jak ty to oceniasz?
Nie wiem, czy w obszarze gospodarczym tutaj będą jakieś specjalne blokady, no też ciężko wchodzić jakby w te aspekty polityczne.
Wydaje mi się, że na pewno to, co dzisiaj się też wydarzyło, co jest dobrego dla rynku mieszkaniowego, to to, że Władysław Kosiniak-Kamysz, czyli prezes PSL-u, zapowiedział, że nie będzie programu mieszkaniowego Pierwsze klucze, tak? Czyli ten, który miał zastępować kredyt na start, który też nie został wprowadzony de facto. I to być może dla wielu uczestników rynku oczekujących jakby na wprowadzenie tego programu, którzy mieli nabywać poprzez niego pierwsze mieszkanie, jest taki sygnał, że nie ma co czekać, bo programu nie będzie, tylko trzeba iść i realizować zakup w oparciu o standardowy kredyt hipoteczny. Czyli no znów jakaś grupa, jakiś tam procent strony popytowej, która ruszy na zakupy, o ile będzie miała zdolność.
Bo niektórzy mówią, dobra, to już nie będzie, nie dostaniemy, to idziemy. Ale ja się jeszcze tak obawiam, bo Rada Polityki Pieniężnej to 9 posłów, z czego według mnie 7 powiązanych jest z byłą partią rządzącą. No i teraz, czy im będzie zależało na tym w ogóle, żeby obniżać te stopy, a może doprowadzić do sytuacji, żeby jednak naród piszczał i wszyscy będą dalej na tego Tuska dalej psioczyć, nie? No może to jest jakaś zagrywka, czy nie? Czy myślisz, że mimo wszystko będą obniżać?
No wybory mamy za 2 lata chyba, tak? Więc nie sądzę, żeby przez 2 kolejne lata stopy były utrzymywane na tym poziomie.
Dlaczego nie?
No bo dzisiaj inflacja, odczyty inflacji są dość niskie, więc to jest jakby taki
No tak, ale jeszcze nie osiągnęła progu inflacyjnego.
2,5%, nie?
Tak przynajmniej do tej pory tłumaczyli. Właściwie to ja nie wiem, skąd ta zmiana, bo pan Glapiński wcześniej mówił na początku roku, że nie będzie obniżał stóp aż do 2026, a jednak trochę obniżyli. Ale to było przed wyborami. To było może taki sygnał. Halo, my tu jesteśmy, my tu i tak rządzimy i bez nas nie będzie.
To ja myślę, że jednak Rada oczywiście może rozgrywać jakieś tam kwestie polityczne, ale chyba to jest zbyt długi horyzont czasowy, żeby miała przez 2 lata wstrzymywać ewentualną obniżkę stóp. To, co się dzieje w pozostałych krajach Europy, no to jednak te stopy są niższe. Mamy w tym momencie najdroższe kredyty w Europie. Więc to też jest jakiś taki element, który w jakiś sposób może wskazywać na to, że jednak chyba są na zbyt wysokim poziomie obecnie, nie? Ja nie mówię tu o obniżkach jakichś takich kolosalnych rzędu punkta procentowego czy 2 punktów procentowych, ale wydaje mi się, że takie kolejne 0,5 do końca roku jest realne.
Że taka sytuacja już trwa faktycznie 3 lata, że te stopy procentowe były wprowadzone, kiedy inflacja sięgała 18% nawet w niektórych przypadkach, więc według mnie jak najbardziej już to czas, bo to stopy procentowe to nie tylko kredyty mieszkaniowe, ale cała gospodarka, niestety w spowolnieniu, bo wy również zajmujecie się leasingami, przez to przedsiębiorcy chyba mniej tych leasingów, kredytów inwestycyjnych biorą, no bo jednak one są drogie. Jak w tej sferze tutaj to wygląda?
No myślę, że dość podobnie. To znaczy, no wiadomo, że zawsze wyższe stopy powodują takie trochę ochłodzenie tej gospodarki, ochłodzenie tych nastrojów, więc
Ale ty myślisz, że więcej leasingów by twoja firma udzielała, gdyby stopy były niższe?
Czy nie?
Znaczy,
Czy przedsiębiorcy na to nie patrzą?
może by była większa skłonność przedsiębiorców do tego, żeby jednak finansować zakup leasingiem, albo w ogóle decydować na zmianę auta, może bardziej w ten sposób, bo raczej jak ktoś planuje dzisiaj zakup samochodu, a jest przedsiębiorcą, to no, nieczęsto się za gotówkę kupuje ze względu chociażby na pewne korzyści podatkowe wynikające z leasingu. Ale znów też trzeba, Wojtek, powiedzieć, że dużą wagę i coraz większą na pewno w tym koszyku produktów finansowych ma najem długoterminowy, który oczywiście jest tworzony na matrycy leasingu operacyjnego, ale jednak jest to produkt taki, gdzie płacisz jedną ratę, masz w tym ubezpieczenie, wymianę opon, w zasadzie dokładasz tylko dopłacasz tylko do paliwa co miesiąc. No i oczywiście to też jest produkt, który jest wyceniany w oparciu o jakiś tam poziom oprocentowania, więc jakby konkluzja jest chyba taka, że kto ma kupić, to pewnie i kto ma zmienić, to pewnie zmieni. Część jest gotowa ponieść jakby wyższy koszt tego finansowania, a druga część być może uzna, że generalnie no, taka narracja, jaka była do niedawna, że jest no, trudny rynek, nie tylko nieruchomości, w ogóle jakby biznesowo jest powiedzmy gorzej, no bo właśnie wiadomo, że kredyty inwestycyjne przekładają się na to, jak prosperują przedsiębiorstwa. No to może nie czas na zmianę jeszcze, może pojeżdżę jeszcze, nie wiem, rok dłużej tym samochodem, może jak go wykupię, to go sobie jeszcze zostawię. Więc może to w jakiś sposób skłaniać jakąś część grupy do tego, żeby jednak nie podejmować zakupu kolejnego auta i nie brać kolejnego leasingu, nie?
Ja przypomnę tylko, że w latach 2015-2020 stopy procentowe były na poziomie 1,5%, więc nawet teraz, gdyby od samego początku obniżyć o połowę do 3%, czyli od 6, no bo tam potem były obniżki, do 3%, to i tak to byłoby dwa razy wyższa stawka referencyjna niż w latach 2015-2020, więc moim zdaniem można byłoby tak spróbować, ale zobaczymy.
Mamy dzisiaj 5,25, tą główną stopę procentową, no to wydaje mi się takie 4,5, 4,5, myślę, znaczy ja nie spodziewam się, że będą stopy na poziomie 3%, ale takie 4, 4,5, myślę, że to jest...
5,25, czyli jeszcze 2,25. O ile by wzrosła nam zdolność kredytowa Polakom, średnio, przeciętnie? Czy ty kojarzysz?
Trzeba by się było odnieść do każdego przypadku z osobna, więc
Ale takie osoby, którym brakowało 100 tysięcy, już by te 100 tysięcy dostały?
mogłyby dostać, tak.
Mogłyby dostać.
Mogłyby dostać, no.
Mamy jeszcze sytuację, że PMI jest w miarę pogodne i mieliśmy sytuację, że dwa razy z rzędu było powyżej 50 punktów, czyli optymizm, bezrobocie jest nadal niskie, no można byłoby tylko PKB zwiększyć, ale niesamowity zastój. My dostrzegamy, widzimy to spowolnienie przynajmniej na naszym rynku, to tak jak sprzedawaliśmy półtora roku temu 10 mieszkań miesięcznie, tak sprzedajemy 2 teraz, czyli mamy 1/5 tego ruchu. No i oczekujemy, że coś w tym kierunku będzie lepiej.
To ja też jeszcze jak dodam z praktyki znowu, bo jak wiesz, przecież prowadzę agencję nieruchomości, zatrudniam trochę tych agentów nieruchomości, no to generalnie my już od marca widzimy jakieś takie lekkie ożywienie na rynku, czyli tych Tych prezentacji, tych zapytań jest więcej, jest więcej prezentacji. Dalej klienci dłużej zwlekają z decyzjami, mają szeroki wachlarz ofert do zobaczenia, no bo podaż, jak powiedzieliśmy, ofert na rynku, na portalach jest bardzo duża. Mówimy oczywiście o ofertach nieruchomości. Więc ten klient nie czuje presji specjalnie, żeby tą decyzję podejmować szybko, ale zanotowaliśmy od marca zwiększony ruch i on się dalej utrzymuje i wydaje mi się, że tendencja jest wzrostowa. Więc to by wskazywało na to, że idziemy jakby w tym dobrym kierunku, czyli w kierunku tego, żeby ten rynek stał się bardziej płynny.
Gdybyś dzisiaj miał polecać banki, to na które szczególnie zwrócić uwagę?
Kontaktować się ze mną i ja polecę.
Piotr nie chce nam zdradzić, które banki dzisiaj...
Bo nie ma tutaj żadnego złotego rozwiązania.
Piotr mówi, żeby się do niego zgłosić. Jeżeli chcielibyście zbadać zdolność kredytową, piszcie na info@wiwn.pl. Na dole ja będę przekazywał te kontakty. Zobaczymy, jak zostaniecie obsłużeni przez Piotra i czy wywalczy dla Was dobrą zdolność, dobry kredyt w dobrym banku.
Tylko. Nie ma innej opcji.
To dziękujemy serdecznie. Piszcie koniecznie, subskrybujcie kanał. No i pozdrawiamy. Dziękuję, Piotr.
Dzięki, Wojtek. Pozdrawiamy. Cześć.